Crowley osiągnął kolejny poziom dna i mułu i zaraz wam przedstawię dlaczego, bo Crowley'ego na pewno znacie przede wszystkim z idiotycznych filmików na platformie TikTok, na których czołgał się po podłogach, przebierał się w krasnala oraz między innymi miał nawet swój taki momencik, kiedy wystąpił razem z mister Beastem, czy chociażby ze znanym streamerem iShowSpeedem. Postać gnoma czarodzieja z TikToka jest stworzona właśnie przez Crowley'ego i jest on znany z destrukcyjnych i kontrowersyjnych zachowań w przestrzeni publicznej, takich jak chociażby pranki w galeriach handlowych. Crowley, który niestety dla nas występuje w Polsce, a konkretnie w Warszawie, spotyka się z negatywną opinią ze strony wszystkich. Dzisiaj, a dokładnie godzinę temu, w momencie, w którym nagrywam ten materiał, doszło do incydentu w Warszawie, gdzie Crowley ukazuje wideo w trakcie niszczenia samochodów, co wygląda na przypadkowe samochody. Wzbudziło to oczywiście ogromne poruszenie w mediach społecznościowych, a krytyczne reakcje w Polsce obejmują także zgłoszenie do prokuratury, którego dokonał Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Organizacja ta zarzuciła TikTokerowi szerzenie negatywnych stereotypów i brak szacunku wobec Polaków w swoich materiałach i nawet nie jest to kwestia zarzutów, sami możemy zobaczyć, jak się wypowiadał.
Польский народ, вообще вся Европа, это куколды ебаные, которые с самого детства рождаются в достатке, в хороших условиях, в приятной цивилизованной стране. И у них нету мотивации исконной с рождения идти разъебывать, понимаете? Они совсем согласны, они законопослушные, они вот, знаете, вот, они ебаные куколды. Поэтому я вот вообще, европейское население, оно меня, ну мне хуёво от него. То есть я, да, ну это, блядь, реально Запад. Ну вот вы хоть, хоть умри, хоть ты обосрись, но вот реально загнивающий Запад. Ужасно, ужасно. Мне бы вот жить в русскоговорящей стране, я бы счастья не знал. Но что же сделать? Боги решили, что надо как-то иначе.
Crowley z każdym dniem przekracza granice dobrego smaku, a według niektórych obserwatorów niszczy również przestrzeń publiczną, w której wykonuje swoje pranki. Można by powiedzieć, że stał się takim Marcinem Dubielem dwudziestego czwartego wieku.
Mimo że jego filmy oczywiście zbierają miliony wyświetleń, jego popularność opiera się tylko i wyłącznie na kontrowersji oraz wywołaniu zamieszania i niechęci u osób postronnych. Początkowo zdobył on popularność dzięki nagraniom, w których jako zielony czarodziej, a jeszcze wcześniej, a jeszcze wcześniej czołgając się po podłodze, pełzał przez galerie handlowe, wywołując wręcz absurdalną i komiczną atmosferę. Jednak te działania przeradzają się coraz bardziej w destrukcyjne formy rozrywki, w których ignoruje on panujące w Polsce i także na świecie zasady społeczne. Oczywiście ma on ogromną liczbę obserwujących, bo na YouTubie ma on ponad milion czterysta tysięcy subskrybentów, no ale nie zwalnia go to z bycia idiotą. No a zapytacie się mnie, skoro on jest takim debilem, to dlaczego go po prostu nie deportujemy tam, skąd pochodzi? No, właśnie nie wiem. Bo teoretycznie to, jak zachowuje się Crowley, można podpiąć pod rozbój w miejscu publicznym, a w Polsce znajduje się tego typu artykuł. Odpowiedni przepis dotyczący deportacji obcokrajowców za przestępstwa znajduje się w polskim prawie w ustawie z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku o cudzoziemcach. Konkretnie chodzi o artykuł trzysta trzeci tej ustawy, która reguluje sytuację, w której cudzoziemiec może zostać usunięty z terytorium Polski. Artykuł trzysta trzeci pierwsza ustawa o cudzoziemcach. Cudzoziemiec może zostać zobowiązany do opuszczenia terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w przypadku, gdy stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa lub porządku publicznego. Dlaczego tak się nie dzieje? Nie wiem. Dlaczego mu się na to tak pozwala? Nie wiem. Czy mam nadzieję, że w końcu ktoś spuści mu w porządny... Wiecie co? Mam nadzieję, że w końcu uda się go naprostować. Niech takie panowie, mili, polscy dresiarze się do niego przyjdą. W Warszawie jest to, to może kibice Legii Warszawa, niech tam mu pójdą, niech go tam porozmawiają z nim grzecznie i może go w końcu naprostują, bo to jest dramat. I kolejna aktualizacja dosłownie sprzed chwili, bo Crowley został zbanowany na platformie Twitch i wow, Twitch w końcu banuje za coś innego niż tylko N-wordy, które zostały rzucone przypadkiem. Gratuluję, gratuluję Twitch. I kolejna aktualizacja, bo ta nieszczęsna ukraińska bądź białorusińska, ile ludzi tyle opinii pchła, postanowiła przenieść się również do warszawskiego metra i drze tam swoją mordę. Wow, szczyt kontentu, a najlepsi są ci Polaczki i te inne narodowości, które mu przyklaskują.
Моя коробка! Только ты коробки! Ты так громко! Так и сделай фотку! Да я пиздец охуевший! Сука, я без одежды! Я ударил ей нежность! Иди сюда! Прыгай прямо между ног! Я ебал промежность! Это, сука, любовь! О, я устал. Я аж, аж погнул треногу. Нет.
Ой, бля. Блядь, сейчас пиздец будет больно! О! Дай заработал денег! Блогер!
Błagam, niech ktoś mi wytłumaczy fenomen tego człowieka. Czy możemy go po prostu wywalić za granicę? Nie wiem. Skąd on się wziął w ogóle? Cały jego fenomen to jest, to jest kwintesencja idiotyzmu. I ci ludzie, którzy jak pieski wokół niego chodzą, to jest dramat. On łaknie atencji, otoczył się kon- kordonem dzieci, przez co pewnie dlatego nie może dostać w łeb. Czy ktoś może po prostu walnąć mu w łeb i przeczołgać go te dwieście kilometrów w stronę granicy i go po prostu przerzucić przez to ogrodzenie, co postawili? Bo to jest dramat, to jest dramat, po prostu dramat. No mam nadzieję, że w końcu rozruba, która wydarzyła się dzisiaj w Warszawie i to, że w końcu politycy zaczęli reagować, przyczyni się do tego, że ten szkodnik zostanie wyrzucony z tego kraju. Jak najdalej. Na drugą stronę globu. Eee, to jest trzecie dogranie czegoś do tego materiału. Jednak okazało się, że udało im się go zwinąć. Jezus Maria. Cała historia skończyła się dobrze, no lepiej się skończyć nie mogła. Miłego wieczorku. I do zobaczenia.